Maćku, dzisiaj byłeś tutaj w Zakopanem raczej jako kibic. Jak ocenisz ten dzisiejszy konkurs?
Myślę, że bardzo ciekawy konkurs, bo do końca trwała walka. Te różnice były niewielkie i myślę, że przede wszystkim kadra juniorów zaskoczyła tutaj swoją bardzo dobrą dyspozycją, zajęli całe podium. No i muszę powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo w porównaniu do tego, co widziałem na początku sezonu letniego, kiedy to było ich pierwsze zgrupowanie, jest znacząca poprawa. Także bardzo fajnie to wyglądało, fajnie oglądało się te zawody i mam nadzieję, że za rok jeszcze lepiej będzie to wyglądało.
Można powiedzieć, że rosną wam następcy, rywale?
Tak, i jedno i drugie, bo nie ukrywajmy się, że na pewno następcy i na pewno rywale, bo to z nimi pewnie za parę lat będziemy rywalizować o to, kto znajdzie się w tej pierwszej kadrze w reprezentacji na najważniejsze zawody. Ale jest to jak najbardziej pozytywne. Konkurencja musi być, bo ta konkurencja zazwyczaj podnosi tylko poziom sportowy.
Właśnie, a na jakim etapie przygotowania wy jesteście w kadrze A i jak ty sobie radzisz obecnie w treningach?
Jesteśmy w takim zaawansowanym etapie przygotowań do zimy. Testujemy sporo sprzętu, jest sporo treningów na siłowni, na sali, także sporo skoków. Także no, pierwsze czekają nas jeszcze ostatnie zawody letniego Grand Prix, które będą takim sprawdzianem formy, a później już takie stricte przygotowanie do zimy, przygotowywanie sprzętu i formy.
Dzięki, powodzenia.